Witamy serdecznie. Dziś mamy szósty dzień października dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Tutaj kiedy ziemia stanie się rajem? Słońce. Jak świadkowie Jehowy nawrócą się do Chrystusa Króla, Jana dziesięć szesnaście i będzie jeden pasterz Chrystus. Mateusz dwadzieścia trzy, osiem do dwanaście. Jeden ojciec, nauczyciel i przywódca. Bo Mateusz piętnaście, cztery, czternaście ślepy, ślepego prowadzi i wpadną w dół, a Łukasza szesnaście, piętnaście, że Bóg zna serca faryzeuszy, że są obłudnikami. No i świadkowie kierowani są przez niewolnika amerykańskiego Jehowę. No i no myślą, że służą Bogu, tak katolicy sakramenty zjadają mąkę, wodę. Myślą, że a zbawienie za darmo. Efezjan piąty, drugi rozdział od pięciu do, do dziesięciu.
Darmo z łaski zbawienie. Chrystus za nas cierpiał. I w Chrystusie mamy życie wieczne. Dzień dobry.
Witaj, braciszku.
No, brat gorliwy.
Może spojrzeć, ja jestem grzesznikiem, gorszym od ciebie, wiesz? Bo ty bardzo posłusznie stoisz i dobrze, bo jesteś tak apostoł Paweł, gorliwy dla ojczystych nie, niewolnika od świadków Jehowy właśnie jesteś sługą.
Gorliwy.
Apostoł Paweł Szaweł był też bardzo gorliwy. No i Jezus mu się objawił, no bo Jezus jest mniejszy od swego ojca. <clears throat> Jezus jest mniejszy od swego ojca, naszego dziadka, bracie. No ale Jehowa, który jest w Ameryce, bo Jezus nie uśmiercił Judasza i ciebie też nie może uśmiercić Jezus, bo zniszczył śmierć dwa tysiące lat temu już. Także my skrzeszamy Efezjan pięć czternaście, obudź się, który śpisz, powstań z martwych, zajaśnij ci Chrystus.
No ale na razie teraz służysz firmie z Ameryki. Jehowa. No bo to, to jest z Ameryki przecież przyszło. Nie służysz Bogu prawdziwemu Chrystusowi. Żebyś miał tego świadomość.
I przecież wiadomo. No i, i tutaj, tak jak Ewa w raju przez szatana węża, to przez niewolnika, że to jest ten wąż, niewolnik amerykański. I oszukuje was, bo ty jesteś niewinien, bo myślałeś, że zawierzyłeś Bogu, no.
Tak, miałeś szczere serce.
Ewa, Ewa też myślała, że zawierzyła Bogu. No witaj, Kazik.
A,
Aniele, Kazik Wiesiołek. Gdzie to nie byłeś, Kazik? Olkusz. No ja byłem w zborze u Kazika i mnie wykluczyli za prawdę o Chrystusie Królu. No, a bracia się spotkali. Z Bykowiny i z Godul, no z Kochłowic, bo teraz Kazik się przeniósł.
no.
Dopiero póki to mi tego nie wróci.
No i dobrze, ta miłość ma trwa wiecznie.
Kazik, ja ci wybaczam wszystkie grzechy, Kazik.
Staram się
No.
Bo nasi zaś tam stoją koło.
Kazik, zapraszamy na kawę i, i walcz na rozmowę.
Na rozmowę.
Trzymaj, Kazik, z miłością Chrystusa. Zapraszam na kawę, jakby coś, to zapraszam. Ciebie też, bracie Janiszewski. Także Jehowa, wiadomo, nie? Ale że ojciec Jezusa jest większy od niego. Czyli nasz dziadek, ojcze, on się modlił ojcze nasz, to się ojcze. Jehowa to amerykańska firma, jak siostra powiedziała. No i my chcemy ci pomóc. Efezjan pięć czternaście. Obudź się, który śpisz, powstań z martwych, zaśnie ci Chrystus. Mateusz dziesięć osiem. Wskrzeszamy ciebie miłością i prawdą Chrystusa. Ja ci rękę mogę podać. Ale Krupa Ryszard mówi, że pięć metrów się odsuń.
No może
To mówię, COVID był lepszy, bo półtora metra tylko było. To podział cztery metry. No to już troszkę mniej. Ryszek, Ryszard Krupa, który też studiowaliśmy, wciągnął mnie do organizacji. Sześć lat wytrzymali, bo starsi zboru mnie wykluczyli za to, że powiedziałem, że jestem uczniem Jezusa. Wyzywali od fałszywych nauczycieli. A ja głosiciel, ja nie nauczam ciebie, ja ci przekazuję. Jest jeden nauczyciel, Chrystus.
tak, jakby brat wyznał Chrystusa, to od razu by tak samo.
No. No, by cię bracie wykluczyli, bo jak faryzeusze, kto wyznał Chrystusa, to go wykluczali z synagogi.
Że nie możesz Chrystusowi służyć, jak masz Jehowę.
No. I Ameryka tu rządzi, mocarstwo. Czołgi tutaj amerykańskie widzisz uzbrojenie, żebyśmy strzelali, nie? A ja na wojnę nie idę, nie? Ty też. Ale kłamstwem mordujemy. Ja mordowałem u, u świadków Jehowy, kłamstwem ludzi mordowałem. Armagedonem straszyłem. No, bo ja myślałem, że tam jest ta prawda, sto procent. Nie ma. Tylko w Chrystusie jest prawda. I za prawdę mają nas nienawidzić wszystkie religie. Wszystkie, bo Chrystus żadnej nie założył. Założył oblubienicę. Nad każdym mężczyzną jest Chrystus. Jako przykład i głowa, głowa.
Tak.
Później żona posłuszna i dzieci posłuszne rodzicom, to jest ten wzór.
A nie niewolnik, starszy,
No, no, no jak, jak katolicy, nie? Ksiądz, tam te ośmiu czy iluś przełożonych, papież u góry, biskup, arcybiskup, kardynał, proboszcz, nie?
no, kardynał.
I wy też macie nadzorca obwodowy, okręgowy, nie?
Tak.
I wszędzie kasiorka. Do skrzyneczki niech nie wie lewica czy czyni prawica. Wiadomo, że kosztuje.
Dużo błogosławieństw, bracie, no trzymaj się, bo
No, trzymaj się siostro, no.
Trzymaj, siostro.
Ja cię błogosławię, no.
tego, no, no i bo tego, no
No, także
Siostro, błogosławimy.
i wiesz, i wiesz, o co chodzi, nie słuchać odstępców, nie
no. No pewnie, jasne.
Odstępców nie słuchajcie, ale
odsłuchać.
<laughs>
odstępcy naj, mają najbliżej prawdy. Mówi list Jana, dziewiąty werset, co nie przynosi nauki Chrystusowej. Ty masz naukę Jehowy, tak? Czy Chrystusową? No zastanów się. Chrystus nie jest podzielony. My są chrześcijanie. Chrześcijanie na Jana Chrzciciela wszyscy wymierają. Miliony dzisiaj obecnych nigdy nie umrą. Hmm. No i pomierali sto lat temu to głosili. A pieczątki mam jako starszy.
Bo dostałem od anioła. Russell był tym, co założył.